No fajnie było wszystko, kurwa, wchodzę do windy, wchodzi, kurwa, dziewięćdziesięcioletni prawie ten Józek, kurwa, z psem, a pies wali kupę. No kurwa, czujesz to?
Józek, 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 Józek wszystko wie.
Ja robię blokadę windy i wypadł mnie, kurwa, stąd.
To ten pan z dziewiątego piętra, tak?
Ten pan z dziewiątego piętra, pan Józiu.
Pewność mam, że dziś mi nie uciekniesz. Józek, nie daruję ci tej nocy. Music, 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 music makes the people. Józek, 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 który wszystko wie.